Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Mateusz z kanału Brick History. W dzisiejszym odcinku kolejna szybka recenzja. Tym razem na stół recenzyjny trafia amerykański samochód terenowy Ford GP. Zatem serdecznie zapraszam do oglądania. Na samym początku zajmiemy się kartonem, ponieważ wyjątkowo mi się jeszcze zachował. Jeszcze nie poszedł do spalenia. <laughs> No, karton jest standardowy jak dla tych większych zestawów. Jest sztywne pudełko klejone. Nie jest to takie jak na przykład w przypadku tych zestawów trzyfigurkowych, gdzie tam te kartony są sporo cieńsze. Tutaj mamy sztywne klejone pudełko, także nasze klocki powinny być bardzo dobrze zabezpieczone, nie powinny się uszkodzić. Na froncie pudełka mamy oczywiście przedstawiony nasz model oraz taką informację, że te lampki z przodu świecą w ciemnościach, no ale to już tak powiedzmy jest to dosyć mało istotne. Z tyłu mamy informację o dane techniczne, może tak to lepiej powiedzieć, samego tego pojazdu terenowego. Informację o broni, czyli o stenie, którą tutaj dostaje nasza figurka, fotkę historyczną oraz podpis oczywiście naszej samej figurki i funkcje, jakie ma nasz model. Zatem teraz przyjrzymy się szybko instrukcji. Instrukcja to taka mała broszurka, która w czytelny sposób pokazuje nam, jak zbudować nasz samochód terenowy. Na froncie instrukcji mamy dodatkowo powtórzoną tą notatkę historyczną o samym pojeździe z pudełka oraz taką informację, że w zestawie znajdują się same nadruki i nie ma tutaj żadnych naklejek. No i dodatkowo jeszcze mamy informację, że zestaw zawiera 91 elementów i jedną figurkę. Ta informacja w tym przypadku jest dosyć istotna, ponieważ wszystkie te jeepy z tej nowej właśnie z tej nowej fali tych zestawów, one mają tylko nadruki. Tutaj akurat jest to dosyć istotne, ponieważ właśnie w tych jeepach wcześniej były naklejki, tak? Wcześniej były tutaj naklejki, te wszystkie lampki i tak dalej, te oznaczenia to były naklejane właśnie oznaczenia. Nie było tam za dużo nadruków, teraz już mamy tutaj tylko nadruki. Przed chwilą przewertowałem dla Was całą instrukcję. Z tyłu mamy dużą nowość, czyli spis wszystkich elementów, jakie zawiera nasz zestaw. Jest to dosyć przydatna informacja, zwłaszcza dla osób, które na przykład budują jakieś fajne moce, na przykład pojazdy i poszukują jakichś konkretnych klocków. Mam nadzieję, że ten spis elementów znajdzie się też na stronie Cobi pod każdym modelem, który taki spis będzie zawierał, żeby po prostu takim osobom łatwiej było wszystkie elementy, których szukają, znaleźć.
Z tyłu mamy oczywiście reklamy innych zestawów. SDKFZ 250/3 już mam, także niedługo też powinna pojawić się recenzja w ramach tego maratonu Afrika Korps. No i Mamut Rommla też będzie, myślę, następny w kolejce. Za kilka tygodni, myślę, też powinien on być. Ten Panzer 1, on też jest bardzo interesujący, ale on na razie poprzez tego Shermana Easy 8 i Mamuta Rommla, no i oczywiście Ju-52, trochę spadł, jeżeli chodzi o miejsce w tabeli zestawów do recenzji. Tutaj mamy jeszcze na końcu instrukcji kartę do gry bitewnej. No, ja już się wypowiadałem na ten temat instrukcji, na temat właśnie tych kart wczepionych w instrukcję. Jest to co prawda na końcu, więc nie musimy tego wyrywać ze środka. Tak jak to było chyba w przypadku Kubelwagena, o ile się nie mylę. Tam też ta karta była w instrukcji i przez to, że ja ją wyciąłem, to rozleciała mi się cała instrukcja. I tak samo było na przykład w Boforsie bodajże. Tam też mi się instrukcja cała rozpadła, więc ja nie lubię, kiedy te karty są właśnie elementem instrukcji. No ale cóż, no co mogę poradzić, tak? Jest to tylko i wyłącznie moje zdanie. Może po prostu takie pewnie nadrukowywanie kart jest dużo tańsze, tak? A poza tym do gry bitewnej nie są nam konieczne te karty. Możemy po prostu na przykład ze strony internetowej, którą tutaj mamy podaną, cobigames.com, tam chyba są wszystkie karty, o ile się nie mylę, obecne do pojazdów. A jeżeli nie, no to wystarczy wejść na grupę facebookową Cobi Fans. Tam został dodany taki specjalny post, w którym macie wszystkie karty do gry bitewnej, jakie tylko były w tych zestawach z kolekcji historycznej. Więc możecie sobie to bez problemu pobrać i wydrukować. Z tyłu mamy kolejne reklamy. Tutaj mamy Sztumela i haubicę M30. No większość tych zestawów czeka jeszcze na recenzję, tak samo jak tutaj ten PAK 36, który też już ma swoje lata, jeszcze nie był recenzowany. Natomiast BMW już pojawił się na moim kanale. Też bardzo fajny zestaw. No i to myślę będzie tyle, jeżeli chodzi o instrukcję. Teraz przejdziemy już do samego modelu. Jeszcze zanim przejdziemy do omawiania tego samochodu terenowego, to jeszcze przyjrzymy się szybko jednej figurce, która tutaj jest właśnie dołączona do tego zestawu. Jest to bardzo ciekawa figurka, ponieważ jest to brytyjski Komandos. Takiej figurki jeszcze w Cobi nie było. Naprawdę bardzo mi się ta figurka podoba, jest naprawdę świetna, zwłaszcza jej nadruk na torsie.
który przedstawia właśnie taki mundur brytyjskiego, można by powiedzieć, spadochroniarza, ponieważ taka figurka właśnie pierwotnie miała być w tym zestawie, czyli taki żołnierz tyle że z czerwonym beretem, ponieważ jest to różnica, tak? Niektóre osoby mogą tego kompletnie nie rozróżniać i ponieważ to kojarzy to się ze sobą spadochroniarz i komandos, natomiast to były dwie oddzielne formacje, warto o tym wspomnieć. Dlatego tutaj ta figurka właśnie została podpisana jako komandos, a pierwotnie miał być tutaj spadochroniarz, no ale taka figurka też jest spoko. Na torsie mamy nadrukowane te takie charakterystyczne, takie pasoszelki, można by to tak nazwać, z takimi sakwami, czy też ładownicami do karabinu. On tutaj dostał akurat Stena, a ja nie wiem, czy te ładownice przypadkiem nie byłyby właśnie do Lee Enfielda, o ile się nie mylę, bo z tego co patrzyłem tam różne właśnie zdjęcia tych mundurów, takich spadochroniarskich można by to nazwać, to właśnie z tymi ładownicami właśnie najczęściej żołnierze występowali z Lee Enfieldami, więc wydaje mi się, że jest to takie drobne potknięcie, o ile się nie mylę, tak? Jeżeli ja popełniłem jakiś błąd, to oczywiście piszcie w komentarzach, tak? Dostał on tutaj na wyposażeniu fajnego Stena. Sten chyba pomniejszony nie jest, bo Sten chyba nie był pomniejszany, jak te wszystkie inne bronie. On chyba jest taki sam jak był. Mamy też bardzo fajny nadruk na nogach. Tutaj mamy te takie, to są chyba spinacze, o ile się nie mylę. Chyba spinacze były stosowane w brytyjskiej armii. Chyba że to są też owijacze, mogą to też być. Bo to też między tymi dwoma rzeczami jest też różnica. Więc jeżeli się mylę, ale mi się wydaje, że to chyba spinacze są. Podobnie jak w amerykańskiej armii, tutaj też chyba stosowane spinacze były. O ile się nie mylę, tak? Możecie mnie poprawić, jeżeli mam tutaj popełniłem jakiś błąd. Buźka też bardzo fajna, ponieważ tutaj właśnie ten żołnierz ma taki cygaro ma w ustach. Naprawdę jest to bardzo fajny nadruk, jeżeli ktoś buduje na przykład jakąś mafię czy jakichś gangsterów, jest to naprawdę albo po prostu brytyjskich, albo amerykańskich żołnierzy. To naprawdę jest to bardzo fajny nadruk. No i oczywiście taki ciemnozielony beret na głowie. Figurka naprawdę na duży plus. Teraz już przyjrzymy się już samemu temu samochodowi terenowemu Ford GP, tak jak już wcześniej wspominałem. Ford GP to była taka po prostu wczesna, że tak powiem, faza produkcyjna, czyli wczesny model po prostu samochodu terenowego dla amerykańskiej armii. To był właśnie model przejściowy, taki można by powiedzieć, i właśnie jego następcą był ten taki sławny bądź niesławny Jeep Willys. A te pojazdy zostały oddane w większości armiom sojuszniczym Stanów Zjednoczonych, ponieważ warto nadmienić, że ten pojazd to jest amerykański samochód.
wyprodukowany właśnie przez firmę Ford dla amerykańskiej armii. Natomiast on już potem właśnie został zastąpiony przez tego Jeepa Willisa, a te pojazdy zostały oddane na przykład choćby brytyjskiej armii. I stąd właśnie ta figurka choćby tego brytyjskiego żołnierza. Ale teraz już przejdziemy do omawiania i prezentacji samego tego pojazdu. Warto nadmienić, że jest tu bardzo dużo nowych odlewów, jeżeli chodzi o konstrukcję samego pojazdu. I naprawdę super to wygląda, ponieważ Jeep został dużo, dużo bardziej pomniejszony. Mogę pod koniec recenzji na podsumowaniu takim można powiedzieć zrobić jeszcze szybkie porównanie z tym starym Jeepem i wtedy zobaczycie, jak duża jest różnica w wielkości między tymi pojazdami, ponieważ no, główną rolę gra ta karoseria, która jest dużo, dużo mniejsza, ale koła zostały zastosowane te same. Więc ja do tego nie mam oczywiście żadnego problemu, bo te koła to takie charakterystyczne właśnie opony jeepowe, no ale myślę, że wygląda to też nie najgorzej. Teraz już zerkniemy na sam model. Z przodu mamy taki charakterystyczny właśnie, jedna z największych różnic między Jeepem Willisem a tym Fordem GP, to jest ten taki charakterystyczny właśnie, chyba to jest wlot powietrza do silnika, bo silnik chyba był bodajże chłodzony powietrzem, więc mi się wydaje, że to jest właśnie wlot powietrza do silnika, bo wydech oczywiście był z tyłu, tak? No i tutaj mamy jeszcze pod tą kratką mamy ukryte te takie lampki małe. Te lampki to są takie, moglibyśmy to nazwać takimi pieniążkami, po prostu takie monety od Kobi, tylko po prostu z takiego fluorescencyjnego plastiku i one tak delikatnie świecą w ciemnościach. Tutaj pod tą otwieraną maską silnika, która też jest bardzo fajna, bardzo fajnie to się otwiera, mamy takie w środku detale silnika. Naprawdę super to się prezentuje. Wreszcie mamy silnik taki złożony z wielu elementów. Nie jest to już taki jednolity odlew, tylko mamy tutaj silnik złożony z kilku elementów. Naprawdę powiem Wam szczerze, jest to nieźle zrobione. Naprawdę fajnie to się prezentuje. No i zwłaszcza, że po prostu już dużo lepiej to wygląda, tak? Nie jest to taki już jednolity odlew, tak jak na przykład mieliśmy to w czołgach czy w tych poprzednich jeepach, tylko jest tutaj ładny silnik złożony z kilku elementów. I nawet tam jeszcze udało im się wcisnąć jeden nadruk, jakiś być może jakichś przewodów, coś tego typu.
Teraz obrócimy go sobie na bok. Tu jeszcze na tej masce mamy nadruk USA i oznaczenie, pewnie jakieś numer seryjny pojazdu, coś tego typu. Z boku to się prezentuje w ten sposób. Widać tutaj dobrze tą fajną nową karoserię. No i takie właśnie bardzo dużo nadruków na tej karoserii, o dziwo. Naprawdę fajnie to się prezentuje. Tutaj mamy jakieś relingi, jakieś takie uchwyty drobne. Tutaj mamy jakieś takie lampkę, jakąś taką lampkę czerwoną, jakieś takie światło pozycyjne. Być może. Do szoferki zajrzymy sobie za chwilę. Z tyłu mamy naprawdę fajnie tutaj kolejne napisy, nadruki. Też mamy ten powtórzony numer seryjny. Może pozwolicie, ja tylko złapałbym ostrość. O, myślę, że teraz będzie to trochę lepiej widać. No i mamy oczywiście znaczek producenta, czyli Forda. No i tu jeszcze dodatkowo jakieś inne różne światła pozycyjne. No i oczywiście koło zapasowe. Do podwozia też jeszcze przejdziemy sobie za chwilę, ponieważ tam jest bardzo ciekawy nowy element. No z drugiego boku jest dokładnie to samo. Zajrzymy sobie właśnie jeszcze na to podwozie, ponieważ tutaj jest jeden bardzo ciekawy nowy element, czyli taka gładka płyteczka wzmacniająca o grubości dosłownie jednego studa. Płytka to jest taka płytka 2x4 z takim długim wyprowadzeniem, na którego końcu jest właśnie taki zaczep holowniczy. Do na przykład holowania jakichś takich dział bądź jakiejś przyczepki. To naprawdę spoko to wygląda, bo nie dość, że wzmacnia to samo podwozie, to jeszcze ma fajnie tutaj właśnie wyprowadzenie. Co już uniknęło zastosowania dwóch elementów, tak? Ponieważ tutaj normalnie by musiała być tutaj taka felka i oddzielnie ten na takiej podstawie 1x2 ten zaczep holowniczy. No i przy okazji to jest ten zestaw też jest oczywiście kopalnią nowych elementów, tak? Ponieważ mamy tutaj zarówno sporej ilości tych płytek wzmacniających, tutaj w samej tej konstrukcji tego pojazdu, w samej tej ramie mamy też dosyć ciekawe klocki. Takie dosłownie drobne wyprowadzenia boczne, takie o grubości dwóch płytek z takim studem wyprowadzonym w bok. To też jest bardzo ciekawy element. Teraz zajrzymy sobie do szoferki. W samej szoferce tutaj mam oczywiście dwa siedzenia, fajnie zamontowaną kierownicę. Już nie jest to taki otwór w karoserii, do którego musimy tą kierownicę wciskać, tylko jest to już ładnie zbudowana ta taka kolumna kierownicy z kilku elementów. Tak to się prezentuje. Naprawdę fajnie to wygląda. Oczywiście lusterko z jednej strony tylko niestety. Taki tutaj panel, być może jakiś taki właśnie ta deska rozdzielcza, jakieś tutaj zegary, jakieś właśnie takie fajne oznaczenia.
Oczywiście skrzynia biegów. No i tutaj z tyłu też mamy całą taką, można powiedzieć, kanapę, że tak powiem. Takie siedzenie jeszcze dla dodatkowego żołnierza, bądź na przykład dwóch żołnierzy. Bo chyba tutaj cztery figurki, myślę, wejdą do tego Jeepa. Jeżeli na przykład odczepimy ten kanister, który też jest fajnie zamocowany na takim właśnie dosyć cennym elemencie. Takim groszku 1 na 1 z wyprowadzeniem bocznym. No i dodatkowo mamy tutaj jeszcze dwa takie relingi, czy też takie uchwyty, żeby tutaj nasza figurka jakaś mogła się być może złapać. No i myślę, że jeżeli chodzi o prezentację tego modelu, to już będzie wszystko. Zatem teraz widzimy się w szybkim podsumowaniu. Jeszcze na koniec takie szybki taki rzut okiem, porównanie obydwu modeli obok siebie. Oczywiście po prawej stronie jest tutaj Jeep Willys, to taka jego pierwsza edycja, i po lewej stronie jest ten nasz Ford GP. Oczywiście tych modeli nie można dosłownie porównywać, ponieważ ta nowa wersja w tej nowej takiej fali tych właśnie Jeepów, Jeep Willys również jest. Jego pewnie też niedługo sobie zakupię, ponieważ on też jest bardzo ciekawy. Natomiast możecie choćby zobaczyć gabarytowo, jak się obok siebie te modele prezentują. No, myślę, że z tym, jeżeli chodzi o tego Forda GP, jest na pewno dużo lepiej, tak? Wydaje się taki mniej napakowany, że tak powiem. Mimo to, że ten Jeep Willys jest lekko przeze mnie przerobiony, ponieważ on tutaj nie jest dokładnie tak, jak przewidywała instrukcja złożony. On jest tutaj troszeczkę przeze mnie stuningowany, że tak powiem, ale myślę, że gabarytowo prezentuje się ten Ford GP sporo lepiej. Także myślę, że będzie to już tyle w tej recenzji. Teraz jeszcze przejdziemy sobie do takiego szybkiego podsumowania. Już tak teraz szybko podsumowując cały ten zestaw, myślę, że naprawdę jest on wart zakupu, choćby ze względu na bardzo fajną figurkę oraz ze względu na bardzo ciekawe elementy użyte do jego zbudowania. Myślę, że nie ma w tym zestawie jakichś bardzo konkretnych wad. Właściwie tutaj nie wykryłem żadnej wady konstrukcyjnej, jeżeli chodzi o ten model. No może jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to właściwie może te koła nawet, zastosowanie tych starych kół, chociaż to już i tak jest takie naprawdę mega czepialstwo, ale generalnie nie ma tutaj ten model za bardzo żadnych wad. Jest naprawdę fajny, dużo nadruków, jest fajna figurka, konstrukcja też tutaj, ten cały Jeep, ta karoseria też jest tu ładnie zabudowana, w środku też są jakieś detale, więc naprawdę myślę, że nie ma tu się za bardzo czego przyczepić. Ostateczna ocena modelu, no to myślę będzie chyba 10 na 10, bo właściwie nie mam tu się, tak jak już powiedziałem, nie mam tu się do czego przyczepić.
No i teraz będziemy czekać jeszcze tylko na, myślę, Jeepa Willysa, ponieważ jego też sobie zakupię, postaram się przynajmniej zakupić w najbliższym czasie. Jedyną właściwie, tak wracając, jedyną wadą, którą być może ma ten model, no to jest jedynie cena, która nas ogranicza, ponieważ jest to no 50 zł. Jak za 91 elementów, no jest to trochę słaby przelicznik. No ale to już zależy, dla kogo może być ta cena zła. Dla osoby, która napali się na ten model i tak go kupi. Więc myślę, że nie będę tego zaliczał jako jakąś istotną wadę. Także w tej recenzji będzie to już wszystko. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam, cześć!